Nigdy nie jeździłem po szutrze, to okej, zrobiłem czterdzieści kilometrów przed rajdem i to były moje pierwsze kilometry w życiu. Nie mam napinki na jakąś walkę i na pewno jeżeli Tomek jakoś zaatakuje, to też nie będę podejmował ryzyka, bo za dużo mnie ten start kosztuje. Nie mam finansowania, żeby w razie czego pokryć jakieś szkody czy cokolwiek, więc jadę po prostu bez ryzyka.
Przechodzi sześć lewy. Przechodzi sześć lewy do sześć prawy. sześć lewy. Minus lewy koniec szczytem. I sto dwadzieścia szczyt lewą. Do lotnej sto prostuj.
Szuter to jest po prostu kwintesencja rajdów, no coś pięknego. No, jak te, dzisiaj nie żałuję po prostu, że trenowałem w zimie i robiłem jakieś kilometry, bo to po prostu teraz procentuje, tak?
Hamuj dwa lewy, później celuj. Dwa lewy, później celuj. Hamuj pięć minus prawy przez szczyt odciąża długi. I osiemdziesiąt sześć prawy. osiemdziesiąt sześć prawy.
Jechaliśmy asekuracyjne dzisiaj, naprawdę się ciężko jechało, bo nie było dużej przewagi, a, a też nie mogliśmy sobie pozwolić, żeby cisnąć, żeby nic nie uszkodzić, zresztą na ramieniu, ale udało się, jestem mega szczęśliwy. <laughs>
Zdjęcia związanych właśnie na Kacper Wróblewski, Łukasz Sitek na bardzo wysokim dziesiątym miejscu w klasyfikacji generalnej.